No, pięknie.
Na naszych oczach kilka warstw chmur
Tak.
nam tutaj robi taniec.
Tak.
O, te suną na nas, zobacz, te obłoczki, a tamto opada.
Tak. I te obłoczki tutaj połączą się zaraz z tymi chmurami tutaj, o.
Tak.
I one będą mogły spowodować wyładowania atmosferyczne.
Aha. O, już pomruk jest.
No. Mhm.
O, tu się kręci
Tak, tak, tak.
gniazdo.
Tak. Wiesz, jak to powstaje, że się tak kręci?
I tam się kręci też. Jest wirek.
Tak. A wiesz, dlaczego one się tak kręcą?
No, prądy.
Bo mamy wiatr falujący, gdzie wiatr z dołu leci do góry i on wpada do chmury, gdzie jest zimniejsza temperatura i się oziębia.
Mhm. Mhm.
I on jak się oziębia, to zmienia kierunek.
O, tam jak pięknie błysnęło.
Tak, widzę.
Zobacz, zobacz, mamy nagle krajobraz górzysty.
To zmienia kierunek i opada w dół.
Nagle mamy cudowne wrażenie stoku górskiego pokrytego
Tak.